Stutysięcznymi gośćmi jesteście Państwo Term Cieplickich. No i oczywiście taki prezent dosyć ciekawy do wykorzystania. Będziecie przyjeżdżać częściej na termy?
Yy, tak, i na pewno będziemy reklamować to wśród naszej rodziny, bo też dowiedzieliśmy się od naszej rodziny, że coś takiego tutaj yy, po prostu jest.
Liczymy również wycieczki. Wycieczki, które nas odwiedzają, są również wśród tych stu tysięcy osób, które odwiedziły termy. To są wycieczki szkolne w okresie roku szkolnego, ale także teraz w czasie wakacji kolonie, obozy, które odwiedzają nas bardzo, bardzo chętnie.
Jak wygląda ta nagroda? To jest dwieście pięćdziesiąt złotych, dwa razy po dwieście pięćdziesiąt złotych. Na co?
Tak, do wykorzystania połowa w strefie spa, połowa w strefie basenowej. Państwo, którzy tą nagrodę otrzymali, rodzina czteroosobowa, więc myślę, że będą mogli w ciągu najbliższych kilku dni skorzystać z wielu atrakcji w termach.
Te osoby, z którymi się spotykam, a które termy odwiedziły, są zachwycone, chcą tu wracać.
Jest super, my przychodzimy tutaj dwa razy w tygodniu, uczymy się pływać jak na razie i już są duże rezultaty. Super, bardzo fajnie, szczególnie jak jest ciepło, bo możemy się kąpać na zewnątrz.
Takie, taka atrakcja była potrzebna w mieście?
Była, była, jesteśmy bardzo zadowolone, bo gdzie by tu pływać? Basen jeden tam na Sudeckiej jest i tyle, ale to jest zewnętrzny, nie? A jak jest zimno, to musimy być na środku.
Bardzo dużo tutaj jest atrakcji w ogóle.
A, a co jest takiego najciekawszego?
No, zjeżdżalnie i, i basen na dworze.
Odbudowywujemy sławę fajnego uzdrowiska, no i termy są po prostu fajne.